It's calling me, oh, like the rainbow.
Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem i tak naprawdę jestem u mojej koleżanki, która notabene miała być ze mną na tych wakacjach, o których będę teraz właśnie Wam mówiła. Muszę się przyzwyczaić do innego ustawienia i w ogóle użyczyła mi swojego studia. Dziękuję Ci bardzo. Yy, od czego chcę zacząć? Chcę Wam powiedzieć dzisiaj o wakacjach, o tym, jak zaplanowałam te wakacje i w ogóle nie planowałam kręcić takiego filmu, ale stwierdziłam, że po informacjach, po wszystkich wiadomościach, jakie do mnie napływają na Instagramie, nie mogę zrobić dla Was nic lepszego, jak po prostu właśnie taki film nagrać. I stwierdziłam, że ym, chcę, żeby to był film bardzo krótki, bardzo treściwy, o tym, jak zorganizować wakacje na własną rękę, żeby były dużo tańsze niż w biurze podróży, takim standardowym. No i przede wszystkim krok po kroku, jak ja to zrobiłam. Na początku chciałabym Wam powiedzieć, że to, co jest dosyć ważne, istotne w mojej kwestii, to jest to, że my na wakacjach byliśmy w tej chwili w Dubaju w okresie sylwestrowym.
Day soon, we got this. One day soon, one day, one day soon, one day, one day soon, one day, one day soon.
Okres sylwestrowy i świąteczny to są najdroższe kierunki, yy, nawet jakbyście chcieli pojechać do Zakopanego. Yy, Wszystko jest wtedy droższe, droższe są rzeczy w sklepach. Uwierzcie mi, że nawet w Zakopanem yy, wiem, że drożeją kurtki, ubrania o sto procent, jak chcemy pojechać właśnie w tym okresie, bo to jest sezon. Tak samo sezonem jest okres świąteczny i sylwestrowy. Czy byście chcieli pojechać na Mauritius, czy na Wyspy Kanaryjskie, czy do Dubaju, tak jak my, gdziekolwiek. Po prostu wtedy bilety są najdroższe, hotele są najdroższe. Natomiast jeżeli chodzi o samego Sylwestra, to stwierdziłam, że cudownie by było spędzić go faktycznie za granicą. Nie wiedziałam dokładnie, jaki wybierzemy kierunek, nie wiedziałam, że to będzie Dubaj. Chciałam, żeby było względnie w porządku, jeżeli chodzi o cenę hotelu, żeby był krótki lot, więc jakieś Dominikany i tego typu sprawy w ogóle nie wchodziły w grę. Krótki lot i pewna pogoda w zimie, więc już tutaj miałam trochę pole manewru zawężone, więc jak szukamy w danym okresie wakacji, to jest pierwszy mój taki podpunkt, no to patrzymy pogodę. Jaka obecnie panuje pogoda na przykład na Cyprze, bo jakbym chciała teraz polecieć na Cypr, no to jest jakieś trzynaście piętnaście stopni, no to więc musimy już zabierać kurtki, coś tam, coś tam.
Więc pierwszą rzeczą, jaką zawsze patrzę, no to jest pogoda i kierunek, który mnie interesuje. Czyli pierwszą rzeczą obieramy kierunek. No i słuchajcie, moim drugim etapem jest poszukiwanie yy, biletów lotniczych. I akurat w tym czasie wszędzie widziałam LetyShops na YouTubie. No i weszłam sobie w to i okazało się, że tam jest bardzo dużo cashbacków na bilety lotnicze, na Booking, na Airbnb, jak na przykład podróżujecie na yy, w formie wynajmowanych mieszkań. Więc bardzo Wam polecam, żebyście sobie to zobaczyli. Ja Wam później pokażę, w jaki sposób w ogóle to wygląda, bo mi to pomogło zaoszczędzić gotówkę. No i pokazuję Wam tak. Ja szukałam na eSky, ale macie tutaj, widzę też na tym Letyshopie lot. Więc to też jest fajne. Ja natomiast szukałam przez eSky i wyszukałam dane loty, które mnie interesują w okresie sylwestrowym. Przy tym, że one były droższe, to po prostu jak dostałam ten cashback, to myślę sobie, wow, to jest po prostu tak rewelacyjna sprawa, dlatego że na przykład przy wyborze droższych biletów, czy przy wyborze na przykład dalszych lotów, no to jest cudowne, że na przykład możemy oszczędzić, nieważne czy to jest sto złotych, dwieście, trzysta, ale my oszczędzamy te pieniądze i yy, wydaje mi się, że to jest naprawdę rewelacyjne rozwiązanie. Później weszłam sobie na Booking, który również macie, słuchajcie, w Letyshopie. To jest w ogóle sztos, dlatego że jednak hotele swoje kosztują. I jak dostajecie już później cashback za y, hotele na Bookingu, no to Wam bardzo, bardzo polecam. A w ogóle jeszcze jeżeli chodzi o cały LetyShop, y, macie MediaMarkt, e-Zebrę, na której notabene robiłam wczoraj zakupy, nie wiedziałam. <laughs> Flixbus, Groupon, y, Allegro, AliExpress, giganty, jeżeli chodzi o sklepy. No i y, zarezerwowałam, nie, patrzyłam sobie cenę hoteli w Dubaju w okresie sylwestrowym i myślę sobie tak, nie no, może jednak Krynica. I zaczęłam szukać, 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 no i jednak znalazłam. E, znalazłam hotel, który nazywa się Atama Hotel. Jest w... Czy on jest w centrum? Tak naprawdę może w bezpośrednim centrum nie, natomiast jest bardzo blisko centrum i zdecydowałam się na ten hotel, ponieważ um, tam w ofercie dostałam możliwość dokupienia posiłków, czyli z pełnym wyżywieniem. Ten hotel sobie już zarezerwowaliśmy. No i jak zobaczyłam, ile kosztował ten hotel w biurze podróży, a ile wyniósł mnie, organizując całe wakacje na własną rękę, to byłam pełna podziwu, ponieważ ten hotel kosztował na pewno trzykrotnie więcej w biurze podróży, jak nie cztery razy więcej. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o oszczędność zorganizowania podróży na własną rękę, uważam, że jest bardzo duża, ale też uważam, że warto jest obserwować oferty biur podróży, ponieważ bardzo blisko już do naszego terminu wylotu biura podróży mocno przeceniają też swoje oferty, więc biuro podróży też bym radziła Wam obserwować. Natomiast no, dla mnie podróżowanie na własną rękę Równa się trzy cztery razy mniejsza kwota już całościowo. Więc yy, jeżeli chodzi o hotel Atana, wybrałam go głównie ze względu na to, że był w miarę blisko, żebyśmy mieli wszędzie, no i trzy posiłki. No i teraz tutaj pewnie od-, odezwą się głosy, jak można jeść posiłki w hotelu, przecież tu właśnie o to chodzi, żeby celebrować, jeść na mieście i tak dalej. Powiem Wam, że to zależy od tego, w jaki sposób ktoś lubi wypoczywać, bo mam takich znajomych, którzy kochają pojechać do jednego hotelu i oni nie zwiedzają nic, ich nie interesuje nic, co się dzieje dookoła, poza tym hotelem. Mam takich znajomych, którzy na przykład biorą z wyżywieniem hotele, ale y, często i tak są na mieście. Tak jest w naszym przypadku. Co uważam było błędem tym razem, ponieważ następnym razem, jak będę organizowała wakacje z Oliwierkiem, to ja wybieram jednak plażę, odpoczynek, morze i wodę. A pojechaliśmy do wielkiego miasta i zobaczyliśmy tak naprawdę wszystko z małym dzieckiem, co sobie założyliśmy. I ja wróciłam bardziej zmęczona z tego urlopu niż jechałam, ale to już, to już po prostu będzie też może nie tyle, że nauczka, ale to yy, będzie takie doświadczenie, jakiego nabrałam w trakcie tego wyjazdu. Tak samo jak właśnie yy, zarezerwowanie tego hotelu Atana, co do mnie przemówiło. Słuchajcie, szukacie sobie hotelu, czyli interesuje Was lokalizacja, z którego roku jest to hotel, bo uważam, że to też jest bardzo ważne. Czy to jest na przykład yy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, ale odnowiony, czy to jest dwa tysiące jedenasty, czy dwa tysiące dziewiętnasty. Uważam, że to jest bardzo istotna dla nas y, informacja, co my możemy zastać na danym miejscu. Kolejną rzeczą, jaką robię i naprawdę Wam to serdecznie polecam, jest szukanie e, lokalizacji oraz e, osób, które linkowały się na Instagramie w tym hotelu. Czyli po prostu wpisujemy sobie hotel, który nas interesuje w Instagram, wpisujemy sobie znacznik e, tego hotelu, w jakim on się mieści, bo możemy mieć na przykład Atana Hotel, sto takich hoteli na całym świecie, więc Atana Hotel Dubaj i ja sobie przeglądam e, tak jakby zdjęcia realne osób, które faktycznie w tym hotelu były, bo często na bookingu wszystko wygląda pięknie, a jak przyjeżdżamy i przychodzi co do czego, to już nie do końca tak jest. Kolejną rzeczą, jaką zawsze sprawdzam na bookingu, są opinie y, innych osób, które już w tym hotelu były. Uważam, że hotel był bardzo w porządku, za tą cenę był bardzo okej. Jedzenie było okej, ale to, to nie było coś, co było wykwintne, super pyszne. Po prostu, żeby się najeść. Natomiast przy małym dziecku ja nie wyobrażam sobie o godzinie dwudziestej szukać kolacji po całym Dubaju i jechać dwadzieścia minut taksówką, żeby znaleźć sobie jakąś restaurację. Oliwier by był zmęczony, nas by to zmęczyło, zanim byśmy się zdecydowali, zamówili i tak dalej. Jest to proces dwóch godzin, które oczywiście teoretycznie na wakacjach ludzie mają, ale jak już jedzie z małym dzieckiem, no to tak do końca nie wygląda. Zawsze sugeruję się przed tym, jak zarezerwuję hotel, żeby miał dobre opinie w internecie, Sprawdzam zdjęcia realne, rzeczywiste na Instagramie, patrzę lokalizację, z którego roku jest hotel i czy coś jeszcze patrzę? Mm, no oczywiście cena. No to jest bardzo ważne, dlatego że jak patrzyłam inne hotele w, w Dubaju w okresie sylwestrowym, to już myślałam, że, że nie, że się nie uda, ale jednak się udało. Co jeszcze skłoniło mnie do Dubaju, to jest to, że był sześć godzin lot, co mi się wydawało bardzo krótkim lotem, ale yy, pomimo tego, że Oliwier był cudowny, jeżeli chodzi o podróż i był grzeczny i nawet pani, która siedziała koło nas, powiedziała, że to jest prawdziwy podróżnik, który nie płacze, to, yy, to ja byłam zmęczona tym lotem, tym, że yy, było <laughs> ciasno. To był jednak długi proces, bo mimo tego, że sześć godzin się leci, no to ten lot, yy, dwie godziny się wcześniej jest i na lotnisku, godzinę mieliśmy do lotniska, więc yy, chyba bym chciała taki krótszy lotek na te yy, wakacje w lecie, które będę planowała. I nawet nie wiem, czy nie zdecyduję się na Grecję kolejny raz, ale to zobaczymy. I na pewno też będę korzystała z tego Letyshopu, bo powiem Wam, że jak rezerwujecie takie wakacje, to też sobie sprawdźcie, o ile latacie z dziećmi, bo to mi bardzo ułatwiło w ogóle taki spokój wewnętrzny w głowie, bo wiecie, jak to jest z dziećmi. Zaraz katar, kaszel, a może się czymś zarazi, chorzy, nie polecimy, nie wiadomo co i tak dalej. Mój hotel miał opcję zapłać w obiekcie i to jest dla rodziców ting, to jest cudowna sprawa, naprawdę. Jedziecie i płacicie w obiekcie. Jeżeli na przykład wydarzy się tfu tfu coś odpukać, że nie wiem, dziecko się rozchoruje, no to możecie bezpłatnie zrezygnować ze swojej całej rezerwacji, nie ponosząc żadnej kwoty. A jeżeli w ferworze, nie wiem, załatwiania czegoś nie uda Wam się odwołać tej rezerwacji, to hotel ściąga tylko za jedną dobę, trochę taką nauczkę yy, dla nas, żebyśmy jednak odwoływali wcześniej te rezerwacje, no bo przez to nie mógł sobie sprzedać tego pokoju tego dnia komuś innemu. Więc powiem Wam, że właśnie do tego całego hotelu skłoniło mnie również to, że ja miałam możliwość zapłacenia w obiekcie, czyli teoretycznie yy, mój cashback, tak jakby jak ja rezerwowałam ten hotel i wszystko, no to ja to otrzymam dopiero wtedy, właśnie jak yy, za ten hotel zapłacę, to się wszystko sfinalizuje, transakcja i tak dalej. No i e, później tak jakby ten cashback do mnie wraca. Tak samo jeżeli chodzi o bilety lotnicze, ale właśnie w takim y, przypadku, jakim był mój hotel, no to gdybym w razie czego odpukać nie poleciała na te wakacje, no to przypadają mi tylko i wyłącznie bilety lotnicze, więc to jest super. Więc powiem Wam, że tak naprawdę jeżeli chcecie zorganizować takie wakacje na własną rękę, To to, czego potrzebujecie, to wiedzieć, kiedy macie wolne. Dobrze by było kupować bilety lotnicze ze sporym wyprzedzeniem, bo też dużo osób się mnie pyta, kiedy ja organizowałam te wakacje, więc ja wszystko zarezerwowałam i kupiłam miesiąc przed. Jeżeli macie taką możliwość i wiecie, że będziecie mieć wolne na przykład dwudziestego czerwca albo nie wiem, piątego marca, no to fajnie by było już w tej chwili obserwować sobie, w jakich cenach mniej więcej są bilety lotnicze na ten kierunek, który Was interesuje. Jeżeli na przykład yy, będą w super cenie, to nie zastanawiajcie się, nie czekajcie, bo znam też takie przypadki, które czekają, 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 a później nagle promocja się kończy, plus pliki cookies i nagle okazuje się, że trzy razy więcej te bilety kosztują. Więc jeżeli macie jakąś fajną ofertę biletów lotniczych, od razu je kupujcie, a właśnie szukajcie też takich hoteli, które ewentualnie będą miały możliwość zapłaty w obiekcie, jakbyście na przykład tam mm, nie mogli pojechać, chociaż zakładam, że y, tak się nie, nie stanie. I cóż, ym, ubezpieczenie. Ubezpieczenie jest bardzo ważną kwestią, bo jeżeli nie kupujemy wycieczki z biura podróży, no to ubezpieczenie musimy załatwić sobie na własną rękę. Jest mnóstwo ubezpieczalni, na pewno macie też możliwość taką, jak ja na przykład leciałam do Mediolanu na własną rękę, to kupowałam sobie dodatkowo swoje ubezpieczenie w mBanku. Natomiast tym razem zadzwoniłam do P Z U i po prostu kupiliśmy indywidualne, oddzielne ubezpieczenie dla naszej trójki rodzinne, plus ubezpieczenie bagaży, w razie czego od zaginięcia i tak dalej, no bo różne rzeczy się dzieją, więc to wszystko było ubezpieczone. Ubezpieczenie nas wyniosło dwieście osiemdziesiąt złotych, coś takiego. Więc yy, myślę, że to są wszystkie rzeczy, które chciałabym powiedzieć Wam w trakcie tego filmu. Najważniejsze jest to, żebyście wiedzieli, kiedy macie urlop, zarezerwowali sobie ewentualnie wtedy hotel i kupili bilety lotnicze, a później co będzie, to się zobaczy. Yy, To, co jeszcze jest fajne, to żebyście właśnie sobie zobaczyli ten LetyShops, bo teraz jeżeli mamy taką możliwość odzyskania gotówki za swoje bilety, czy za swój mm, yy, nie postój, za swoje lokum, czy nawet Airbnb, bo słuchajcie, tam chyba nawet czterdzieści jest dolarów, czy czterdzieści euro zwrotu cashbacku, tak jakby z tego Airbnb, czy nawet z rezerwacji tego bookingu. To są naprawdę takie udogodnienia, które jeszcze bardziej pozwalają nam podróżować z głową. Choć powiem Wam, że wiem, że nie każdy nadaje się do organizowania wakacji na własną rękę, w stu procentach to rozumiem, ponieważ trzeba się trochę nagimnastykować, trzeba się nakombinować, bo zanim ja znalazłam naprawdę w dobrej cenie hotel, loty i wszystko, to minęło chyba z dwa tygodnie, zanim ostatecznie podjęłam taką decyzję i przez dwa tygodnie obserwowałam sobie cały czas wszystkie rzeczy i słuchajcie, już się wydaje, że jesteście na miejscu, już się wydaje, że wszystko jest okej i nagle okazuje się, że Na przykład, nie wiem, nie można z dziećmi do tego hotelu, albo że jest w beznadziejnej lokalizacji, albo że jedzenie jest niedobre, bo ludzie piszą, albo że na przykład, nie wiem, śmierdzi od jakiejś oczyszczalni. Różne są rzeczy, dlatego polecam Wam y, czytać wszystkie opinie o hotelu na Bookingu, polecam Wam y, z całego serca, żebyście sobie jednak sprawdzali hotele na Instagramie, no bo po to mamy to narzędzie dzisiaj, żeby z niego korzystać nie tylko w taki infantylny sposób i wchodząc w ten Instagram widzieć same majtki i staniki <laughs> i wszystko, ale jeżeli mamy taką możliwość, wchodzimy w dane miejsce, w daną lokalizację i patrzymy sobie ten hotel, jak on faktycznie wygląda, czy wygląda tak jak na zdjęciach, a może totalnie nie. Ja na przykład zawsze korzystam z opcji pokój z widokiem na morze, a jak nie na morze, to teraz mieliśmy pokój z widokiem na Burj Khalifa i zawsze wolę dopłacić do tego yy, widoku, bo uwielbiam budzić się rano na przykład w trakcie wakacji i widzieć piękne miasto albo widzieć um, piękne morze. Co bym chciała jeszcze powiedzieć, jeżeli chodzi o hotel, bo tak już reasumując, kończąc ten film, on może być trochę chaotyczny, ale ja nie mam tu żadnego planu, po prostu siadam i mówię Wam tak, jak było, jak ja to rezerwowałam i yy, jak ja yy, podchodziłam do całej właśnie, do całego procesu yy, tworzenia naszych wakacji. Natomiast yy, yy, takie małe tipy. Pierwszy raz w życiu byłam w wieżowcu. Zawsze wybieramy jednak hotele, które są przy morzu, z plażą i tak dalej. No i zobaczyłam, że mm, powiem Wam tak, ten hotel jest bardzo dobry i ogólnie wieżowce myślę, że dla wielu osób będą super hotelami, ale jeżeli macie dzieci i perspektywa zjeżdżania windą dwadzieścia minut na śniadanie Was nie przeraża, to okej. Natomiast mi yy, nie podobało się to, że kiedy ja byłam na basenie, ja musiałam co chwilę przestawiać leżak. Te leżaki strasznie szurały po tej yy, podłodze. Co chwilę ktoś yy, te leżaki swoje przestawił, więc pomyślcie sobie, że jest na przykład, nie wiem, dwieście osób na basenie hotelowym i każdy przestawia leżaki, ponieważ co chwilę słońce wchodziło za inne wieżowce, więc można powiedzieć, że tam z dwóch godzin to było może jakieś trzydzieści minut słońce, yy, dlatego że cały czas gdzieś za te wieżowce zachodziło. To mi się nie podobało, to by mi przeszkadzało dzisiaj, tak samo by mi przeszkadzało długie zjeżdżanie windą, bo jednak z dziećmi to jest problem, jak nie macie dzieci, to zawsze możecie sobie schodami normalnie zejść, ale wiem, że ludzie nawet z pierwszego piętra zamawiają windy, więc ta winda stawała tam na każdym piętrze i naprawdę autentycznie zjeżdżaliśmy bardzo, bardzo długo na śniadanie, obiad i kolację. Wszystkie sklepy, naprawdę wielkie giganty, AliExpress, Allegro, MediaMarkt, co tam chcecie. Myślę, że każdy coś tutaj znajdzie dla siebie, natomiast mnie interesuje Booking, jest trzy przecinek dziewięć procent cashback. Wchodzimy sobie, no i przejdź do sklepu.
Proszę bardzo, cashback na Booking jest aktywny, więc to, co nam pozostaje zrobić, to wybrać sobie hotel. O, a tutaj macie w ogóle propozycje hoteli, które ja oglądałam. Wejdziemy w ten, w którym byliśmy. Powiedzmy, że wybieram od pierwszego lutego do trzeciego yy, zameldowanie. Cena za dwie noce to jest siedemset czterdzieści sześć złotych, czyli naprawdę mega cena jak na Dubaj, więc yy, patrzcie sobie ten hotel. No i tutaj cena za dwóch dorosłych, dwa łóżka pojedyncze, śniadanie wliczone w cenę, yy, siedemset czterdzieści sześć złotych. Zapłać w obiekcie, przedpłata nie jest wymagana, bezpłatne odwołanie rezerwacji. Mamy oczywiście też możliwość od razu zapłacenia za to wszystko. Tutaj Wam cashback po prostu zostanie naliczony, jak już sfinalizujecie całą transakcję, no bo wiadomo, że tutaj o to chodzi. Więc polecam Wam, ściągajcie sobie tą apkę, dużo można zaoszczędzić, jeżeli chodzi o przede wszystkim podróżowanie, ale i kupowanie różnych rzeczy. Wiadomo, że jak na przykład będziecie coś brać z MediaMarkt, no to ten procent będzie mniejszy, bo tam są już większe kwoty, ale jeżeli chodzi o podróżowanie, proszę. Vacation Bay, Princess Tower, Dubai Marina. No i tysiąc trzysta na przykład za dwie noce. No w zależności od tego, w jaki sposób ktoś chce podróżować, co go interesuje, to ja Wam tutaj pokazuję właśnie, jak to wyglądało. Jeżeli chodzi o bilety, wygląda to dokładnie tak samo. Wchodzimy sobie w eSky, w lot czy cokolwiek, finalizujemy transakcję i zostanie nam naliczony cashback. Oczywiście zostawiam Wam link do Letyshopu, musicie sobie z tym podróżować. Jeżeli Zresztą powiem Wam tak, podróże podróżami, ale tam macie różne, tak jak Wam powiedziałam, Allegro, AliExpressy i tak dalej. Natomiast musicie sobie z tym podróżować, bo y, wiem, że mnóstwo osób jak nie korzysta z hoteli, to korzysta z Airbnb, a tam właśnie ma Airbnb, dobrze mówię, a tam właśnie macie również taką możliwość. Cieszę się, że przed Sylwestrem i przed całą organizacją mojego urlopu dowiedziałam się o tej aplikacji, dlatego że jest to kolejna dodatkowa oszczędność. To na pewno co trzeba też pamiętać, to że w Dubaju jest bardzo mocna klimatyzacja wszędzie. W taksówce, w hotelu, na restauracji, no wszędzie, wszędzie, wszędzie. Nawet w kawiarniach, więc, więc trzeba się do tego przygotować też, jeżeli właśnie jedziecie z dziećmi, no to jakieś chusteczki przy szyi, czy, czy nawet dłuższe bluzy nawet na chwilę, żeby gdzieś tam wkładać. I wydaje mi się, że to jest wszystko, to co chciałabym Wam powiedzieć. Wszystkie kroki, jeżeli w jakikolwiek sposób to by było dla Was chaotyczne, co teraz tutaj powiedziałam, to ja wszystkie kroki jeszcze raz Wam podsumuję na dole, co musicie zrobić, czyli termin Waszego wyjazdu wybieracie, oglądacie loty, wybieracie hotele i rezerwujecie sobie właśnie przez aplikację. Myślę, że to naprawdę nie jest nic trudnego, wystarczy zaryzykować i mam nadzieję, że ten film wszystkim osobom, które bały się do tej pory podróżować na własną rękę, wolały pójść do biura podróży, mieć pewniaka, co też rozumiem, Ale namówi Was do tego, żeby jednak zaoszczędzić te pieniądze i spróbować em, sobie raz nawet, nie wiem, polecieć do Rzymu na weekend i e, zrobić to na własną rękę, bo uwierzcie mi, że zdecydowanie e, tak jest lepiej, taniej i dużo możemy zaoszczędzić na takich wyjazdach. Tylko mieć wolne. My mamy wolne dwa razy do roku, więc ja się nie najeżdżę nigdzie, ale jak Wy możecie sobie planować wolne e, częściej, to z całego serducha jednak polecam podróżowanie na własną rękę. Dobrze, nagadałam się. Mam nadzieję, że ten film y, okazał się dla Was pomocny, że odpowiedziałam na większość pytań. Jeżeli jakiekolwiek macie, to koniecznie mi piszcie na dole, będę starała się cały czas Wam sukcesywnie odpisywać. Pamiętajcie, że jak na przykład nie odpisuję Wam przez jakąś godzinę czy dwie, nie denerwujcie się, ale mam małe dziecko, więc, yy, więc czasami troszeczkę później tutaj odpisuję. Yy, natomiast co? A, chciałam się zapytać, gdzie planujecie swój mm, najbliższy wyjazd w ogóle? Czy w dwa tysiące dwudziestym roku planujecie jakieś wyjazdy, czy może nie wiecie, może jakieś spontany czy coś? Może zaraz ludzie będą majówki planować. Mm, to jest to. Dobra, dziękuję. Yy, pamiętajcie jeszcze raz, jakiekolwiek pytania to na dole. Chciałabym Was też zachęcić do subskrybowania mojego kanału, ponieważ wiele osób go nie subskrybuje, a ogląda, więc będzie mi bardzo miło. Poza tym będziecie dostawać e, wszystkie wiadomości odnośnie moich nowo dodanych filmów. Klikajcie też w dzwoneczek, będziecie na bieżąco i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki, pa!
It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow.